Tu John271Cena. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować unboxing od Ubuntu, czyli firmy, która tworzy oprogramowania podobne jak Windows XP czy tam Vista. No, zamówiłem u nich tą darmową przesyłkę. No i właśnie dzisiaj przyszła, czekałem na nią może tydzień, góra dwa. No to pokażę Wam zawartość tak szybciutko. Jest otwarte. Przesyłka bąbelkowa, czyli raczej dbali o przesyłkę. Tak wygląda. Z tyłu opakowanie nie ma więcej. A w środku co? Po angielsku wszystko jest opisane. No nie za ciekawie w sumie, ale jest jedna płytka Ubuntu. No i to ty. No i myślę, że tu nic więcej nie ma zawarte. No to byłoby na tyle na kolejny unboxing. No jak sobie widzimy się, jak przyjdzie kolejna przesyłka. Do zobaczenia.